Halo, halo, dzień dobry, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale i w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Agent Hugo Misja Hawaje. I dzisiaj, kiedy jak widzicie kliknę kontynuuj grę, zostały nam trzy poziomy. My dzisiaj przejdziemy sobie dwa, ponieważ ostatni będzie finałowym, będzie to walka z bossem i nie chcę jej przechodzić teraz, chciałbym, żeby to był osobny odcinek, zwłaszcza że nawet nie wiem, ile mi te dwa zajmą. Możliwe, że zajmą mi dziesięć minut, możliwe, że zajmą mi dwadzieścia. Stawiałbym raczej na to drugie, bo pamiętam tutaj dość długi poziom, ale przekonamy się o tym już za chwilę, także klikam Enter na mojej nowej klawiaturze, ponieważ stara, jak dobrze pamiętacie, została przeze mnie zalana, ponieważ jestem genialny i zalałem klawiaturę. Chciałbym bardzo sprawdzić, jak działa ta lawa i czy od razu się umiera, czy ona tak jakby zbija mi H P, ale boję się, że jak do niej wskoczę, to zginę, a mogę mieć y, całą serię jakby bez śmierci, więc y, nie będę tego robić, bo jakby nie zginęliśmy nawet razu w tej grze. Nawet jednego razu w tej grze nie zginęliśmy. Nawet jeden raz nie zginęliśmy w tej grze, tak się powinno chyba powiedzieć. Nawet raz nie zginęliśmy. O, yy, przez całą grę, więc jakby fajnie by było tę grę zakończyć bez nawet jednej śmierci. Nie wiem, czy to się uda w walce z bossem. Yy, on tam wpadł i zginął od razu na przykład, więc no nie wiem, no. Na mnie mogłoby to zadziałać całkiem podobnie. Wolę tego nie sprawdzać po prostu. Okej, pominijmy ten fakt. Muszę po prostu albo zaspokoję moją ciekawość, jak już przejdę grę. Wtedy sobie wskoczę do lawy specjalnie, żeby sprawdzić, czy się umiera od razu, czy, czy w momencie mm, jak całe H P zejdzie, bo ja nie wiem. Ja nie wiem, różnie bywa. Mogę iść tu? A co jest tam? Aha. Czy to jakby jest... Mhm. Okej. Mogę iść po prostu z obu stron. Właśnie bym do tej lawy wpadł, bo w ostatniej chwili, jak już byłem przy samej krawędzi, to wtedy zorientowałem się, że trzymam palec na X-ie, a nie na C. Dla tych, co nie wiedzą, jak się steruje, no to C się skacze, X-em się atakuje, więc po prostu bym się wkręcił do lawy. Dlatego wolałbym uniknąć tutaj, no tak jak mówię. Dobra, zbieramy diamenciki i gdzieś tutaj powinien być klucz, który jest nam potrzebny do otworzenia drzwi. Aha, klucz się pojawi zapewne, jak pokonamy tego frajera. Ło, on mnie goni! Co jest z tym typem? A to jest jakiś śmietnik ultimate. Giń. A, goni mnie. Jezu, to jest taki dźwięk, że on się niby ociera tym metalem, ale... Ale to brzmi, jakby się coś zlagowało totalnie.
Będzie miał pięć H P na bank. No patrzcie, to brzmi jak takie harczenie komputera. No, damn. Ogólnie ja nie wiem, kto wpadł na taki genialny pomysł, żeby był tutaj taki przeciwnik śmietnik, który podskakuje, obraca się i my po prostu walimy mu kopa w dupę. I przez to on ginie. No on ma po prostu słaby punkt w takim miejscu, ja rozumiem, ale... Ale kurde. Powagi troszeczkę. No dobra, jakiej powagi? To jest przyjemna, zabawna gierka. Nie musimy tutaj wymagać powagi, bo po co? Ta gra ma taka być. Dlatego uwielbiam takie gierki. Szkoda, że nie mogę zostawić połowy klucza. No w sumie po co miałbym to robić też z drugiej strony? Będzie tu jeszcze jeden? O nie. O nie. Wiecie co? Ja właśnie jak przeglądałem ostatnio filmy, to pomyślałem sobie, że ja muszę coś wypróbować. Bo ja się tak wiecznie męczę z tymi muchami, a jakby tak spróbować je... Bo ja zapomniałem, że my mamy ten, ten przecież. Ten pistolet. A dlaczego się teraz nie ten... Dobra, gin. No, za dużo męczenia się z tymi bańkami jest. Mhm. No bo chciałem... No właśnie to jest sposób. Pozamykać je w bańkach i, i one wtedy jakby nie mogą nam nic zrobić. Bo ja zapomniałem kompletnie, że mam ten pistolet cały. Ja go używałem tylko do zabijania tych takich oddychających śmietników przez jakąś rurę, nie? A, a tak to w ogóle zapomniałem, że my możemy ich zamykać w tym. I to niby jest jakieś tam ułatwienie, ale ja nie wiem, no według mnie trudno się tego używa, żeby w ogóle jakoś, jakoś ich sensownie tutaj pozamykać w tych bańkach. No zresztą pamiętam też, że to było ciężkie w obsłudze. No ale gra nie jest idealna. Ło, ile was tu jest? Jak widzicie, wyspa wulkaniczna jest przepełniona już tymi najtrudniejszymi przeciwnikami, bo tutaj praktycznie w ogóle nie ma tych zielonych śmietników na przykład. Cały czas są te czerwone, cały czas są te muchy takie ciężkie do zabicia. Bomby chyba już są tylko takie, że jak dotkniesz, to od razu wybuchają. Wszędzie kolce. Tutaj masz chłopa, co... Ło! Nie, jednak są zielone śmietniki, cofam to. Czy on właśnie poleciał w bańce, bo ja go przez przypadek w niej zamknąłem? <laughs> Ten, co sobie tutaj wisi w powietrzu. Nie, no mistrzostwo po prostu. Muszę tam teraz pobiec. A kolega tu gdzieś dryfuje? A nie wiem. Fajnie by było, jakby poleciał nad lawę i wpadł do niej. To bym miał wtedy ułatwienie. Leć nad lawę. Leć nad lawę.
Dobra. Co nas tutaj czeka? Właśnie, jaki my instrument zbieraliśmy? Bo ja jakoś od jakichś pięciu dni nie grałem. Tam odcinki ponagrywam po dwa, po trzy, potem je wstawiam. Aha, tutaj nie ma instrumentu, my zbieramy nuty teraz, zapomniałem. Już myślałem, że to było tylko po H P, ale nie. O, widzę, że są też bomby, które wybuchają dopiero po dotknięciu chwilę. Nie, dobra, to jednak byłem w błędzie, ale i tak jest bardzo dużo tych przeciwników takich mocniejszych. Dobra, platformy. Platformy to jest coś, czego ja wyjątkowo tutaj nie lubię, ponieważ, ponieważ nieraz ciężko jest na nie wskoczyć. A jest, ale jest jeszcze jedna rzecz, której w tej grze bardzo nie lubię. Mianowicie te głupie muchy. Przecież te muchy to jest jakaś masakra. Ło! Aha, ja ich muszę walnąć jakby trzy razy, ale bomby zabijają ich na raz. No ja nie wiem, o co chodzi. O coś na pewno. Czy my się będziemy już powoli zbliżać do końca poziomu? Bo wydaje mi się, że on się już troszeczkę ciągnie. No ten poziom nie ma nic charakterystycznego. Ok, ten poziom polega tylko na bieganiu, zbieraniu kluczy, przekręcaniu. Następny mi się wydaje, że będzie nieco bardziej charakterystyczny. A to wam powiem już później dlaczego. O, tutaj widzę, że mamy bańkę. Czy my będziemy musieli lecieć? No bo co innego by teraz miało być? A nie, mamy... Aha, tutaj są kamienie. Dlaczego będzie następny bardziej charakterystyczny? No, zobaczycie potem, ja wam wszystko pokażę. Bo tam naprawdę będzie coś takiego dużego. Dużego. To mogę wam powiedzieć, że to będzie coś dużego. Znaczy, może dużego. Bo to brzmi jak zapowiedź czegoś tam trudnego, super zaskakującego i tak dalej. Nie, chodzi po prostu o lokację, która będzie dość charakterystyczna, yy, zapadająca w pamięć przynajmniej mi, ale to taka... Dobra, bo nie umiem się ewidentnie wysłowić, więc może po prostu zostawię ten temat. No, chodzi o to, że niektóre poziomy mają coś charakterystycznego w sobie, tak jak na Wyspie Starożytnej mieliśmy jeden poziom z tą piramidą taką. No to ta piramida, widzicie, ona nie jest niczym jakimś wybitnym, bardzo wpływowym, ale, ale jest czymś charakterystycznym dla danego poziomu do zapamiętania. Tak samo tutaj na następnym poziomie będzie coś takiego.
Strasznie dużo tych przeciwników, bardzo dużo. Hej, rozwal się. Mmm, dobra. No to już się zaczyna dziać. Ale wydaje mi się, że to jest ostatnia lokacja w tym poziomie, no bo zobaczcie. O nie, jeszcze te czerwone wypluwają, trzeba ich jak najszybciej zabijać, bo ich jest dużo, one plują gazem. Jezu! O, na szczęście bardzo szybko schodzi pole siłowe tym, tym dużym, bo już się bałem, że będą jakoś dużo nimi pluć. Już byłem przerażony. Wiecie co, ja sobie zbiorę te wszystkie kryształki, bo wydaje mi się, jest to całkiem prawdopodobne, że ja w tym poziomie zebrałem je wszystkie na chwilę obecną, tak mi się właściwie wydaje, że wszystkie są, bo naprawdę jakoś nie skupiając się na tym, ale nie ma ich tutaj jakoś strasznie dużo. Ja je wszystkie rozwalam po drodze, bo nie ma jakoś dużo miejsc, w które rzeczywiście musisz iść typowo, żeby rozwalić te kryształki, no chyba że są i po prostu je ominąłem. Ale no jeśli tak, no to się o tym nie dowiem. Wydaje mi się jednak, że, że udaje mi się jak na razie zebrać wszystkie. Czy tam już, już, bo widzę okrągłe miejsce, czy tam już będziemy mogli się starać o, o kolejne nutki? No chyba jeszcze nie. Jakie to jest piękne, jak ich jest tak dużo i po prostu lecą. No i gdzie teraz? Tam? Ała! Ała! Ojej. No dobra, jak mówiłem, że te poziomy mogą być trochę dłuższe, to się nie spodziewałem aż tak długiego poziomu. Nie! Fuck! Damn! No to już wiemy, co się dzieje z nami, jak wpadniemy do lawy. Giniemy od... No fuck! Tak się cieszyłem, że całą grę bez jednej śmierci przejdę nawet. Damn, boy! Tak się nie robi. Aha, to dlatego nie zginął, bo on ma tutaj dookoła wszędzie te... Nie. No i co? No i... Czemu nie giniesz? No. Shit. No dobra, no.
Przynajmniej wiem, co się dzieje, jak wpadniemy do lawy. <laughs> Tak się będę pocieszał teraz. Oh shit. Oh no. Dobra. I tu będą już nutki na bank. Widzę kolejny korytarz. Znaczy korytarz, no długą jakąś. Au. Dobra, widzę, że twórcom ewidentnie zależało na pokazaniu nam, że wyspa wulkaniczna jest miejscem, w którym oni tak, wiecie, mają taką swoją bazę, jest ich dużo, ciężko z nimi i tak dalej. Że oni tu wszyscy są i w ogóle, że ciężko jest to przejść, musimy z nimi walczyć tyle. Jep. Giń. E, dawaj, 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 dawaj. No i ostatni raz. Nara. Dobra. Za tymi drzwiami już musi być nutka. Kurde. A tak już chciałem, wiecie, jak w Minecrafcie, co się skacze parkura i nie po jednym, tylko od razu po dwa, lecisz po trzy, to już tak chciałem zrobić, ale no niestety mi się nie udało. Ale tutaj jest ten problem, że skaczemy przy samym suficie, więc, więc trzeba uważać. Czy my w ogóle będąc teraz, to my jesteśmy we wnętrzu tego wulkanu? To jest coś takiego? Dobra, zgiń po prostu. Ty też. Nie chciało mi się z nimi bić, to po prostu się poświęciłem i trochę H P sobie odpuściłem. Mm. Damn, son, kolejny korytarz? Co tu się dzieje? Pamiętacie, jak mówiłem o najkrótszym poziomie w grze, w momencie jak mieliśmy tę kulę? No to chyba teraz mamy najdłuższy poziom w grze, bo nie chce mi się wierzyć, że kolejny będzie równie długi. That's... That's impossible. Nie pominąłem żadnych diamondów? Chyba nie. Spadli z nieba. Miałem przewagę nad nimi, mimo że mieli high grounda w sumie, ale... Jest! Będą nutki. Dobrze, mamy kolejny kontener do pokonania, tylko on będzie pewno pluł czerwonymi. No barze, tak. Jeszcze muchy, pełno much. Najważniejsze, żeby się tych much pozbyć, bo oni to są easy w sumie. Dobra, muchy wszystkie chyba poszły. A nie, jest jeszcze jedna.
Czemu? Jak jest jeszcze ten, to... Czy ja musiałem tylko zabić kontener i muchy, a oni są tacy dodatkowi? Nie wiem, ale jak już tutaj jesteśmy i zebraliśmy tyle tych diamencików, to zbierzmy wszystkie, które są dookoła, bo ja chcę wiedzieć, czy mi się udało zebrać wszystkie, bo jak tak, to powinienem dostać złoty medal numero uno. W ogóle genialnie, będzie sto procent poziomu, wtedy chyba jedynego poza pierwszym. Dobra, wszystko jest. Cyk. Tu, tu. Uwaga, chwila prawdy. No. No. Nie zebrałem wszystkich, ale brakło mi bardzo, bardzo mało. Ja nie wiem, czy nie jednego jakiegoś, po prostu chyba jeden pominąłem, ale zabiłem wszystkich przeciwników, to już tyle dobrze. O, o, nie pamiętałem tej podłogi, ale jest tak piękna. O, ale wajbik dobry. Dobra. Dobra, dobra. Teraz tak, tutaj jest pokrętło. Tak, idziemy do pokrętła. Musimy zrobić pokrętło. Aha, dobra, najpierw musimy zrobić klucz w takim razie. Tak. Tak, i klucz będzie w tym charakterystycznym pomieszczeniu, o którym mówiłem. Mianowicie o tutaj. To jest pomieszczenie, które zapamiętałem jako troszeczkę bardziej efektywne, ale chodzi o to, że tutaj jest tak mnóstwo tych bomb i, i, i skakać trzeba po tych platformach, co wydawało mi się jakieś nieco bardziej trudne, bo ciągle się na te bomby nadziewałem. Wiecie, to jest problematyka moja w tym momencie. Mianowicie, ja w ogóle przez te lata, kiedy w tę grę nie grałem, ani razu jej nie widziałem. Ani gdzieś tam na YouTubie, że sobie sprawdziłem, żeby powspominać coś, nie, nigdy. I przez to niektóre rzeczy mi się wydają troszkę inne, jakby widzę je wyolbrzymione. Ze względu takiego, że po prostu jak ja widziałem, to byłem młodszy. Ale chwila. Jak tu wleźć na górę? No ja widzę, że rzeczywiście może być to trochę problematyczne, bo już się na kilka bomb nadziałem. Dobra, tutaj. Mam jedno pytanie, czy ja mam... Aha, bo tutaj są drzwi na pokrętło. Czy ja mam przyjść tutaj, zdobyć klucz, wrócić się tam, przekręcić pokrętło, a potem wrócić się tutaj? A nie dałoby rady przeskoczyć tych, tych drzwi przez to? Jak już zbierzemy klucz, to ja to sprawdzę, bo, bo to jest w sumie ciekawe. Bo wiecie, jakby te drzwi nie miały niewidzialnej ściany u góry, to ja bym to dał radę przeskoczyć na upartego, więc ja to za chwilę sprawdzę. Tylko zbierzmy najpierw ten klucz, żeby już nie musieć potem tutaj włazić drugi raz.
Czemu to jest jakieś w ogóle... Jakaś gałąź? Skąd jest to? Skąd tu są gałęzie? Tutaj rosną jakieś drzewa? Znaczy w sumie dlaczego miałyby nie rosnąć? Też na to zwróciłem uwagę, no bo to, że tutaj jest lawa i tak dalej. No jest dość gorąco to rzeczywiście. No ale te drzewa nie rosną w lawie, nie? Wiesz, to są chyba skały tutaj, to otoczenie. No my jesteśmy w wulkanie w sumie, no to nie, no to jednak dlaczego tu są drzewa? Czy w wulkanie może urosnąć drzewo? Nie wiem, no pewnie może. Ała, to jest... Mhm. Muszę stąd przeskoczyć teraz. Spróbuję. Spróbuję, to się musi udać. Hopa! A, nie doskoczy się tam nawet, nie dolecę. Ała! Jednak się wbija na te bomby, jak się biega. To ciężko jest się nie wbić. Dobra, zbiorę sobie buteleczkę z H P. I teraz pytanie, czy ten poziom będzie taki krótki, jako rekompensata za to, że poprzedni był taki długi, czy może też będziemy musieli tak biegać w kółko? To jest w ogóle to, że ja po prostu biegam w kółko i nawalam w tego X-a, nie? O nie. O nie, kolejny klucz będę potrzebował, najgorzej. Strasznie dużo roboty. Ale nie powiem, że to źle. No do tej wyspy się chyba najbardziej przyłożyli i to jest właśnie to, o czym mówiłem. O nie, tego to się tak nie zabije. To jest właśnie to, o czym mówiłem, że ja nie grałem praktycznie w ogóle wyspy idylicznej i wakacyjnej, ponieważ one były nudne. A tutaj rzeczywiście, widzicie, no dzieje się coś, nie? Jak potem sobie powtarzałem poziom, to raczej z tej, ewentualnie ze starożytnej, ale najbardziej z tej, nie tylko dlatego, że ona jest najbardziej klimatyczna i jest tutaj po prostu bardzo ładnie, super się to gra. No to też właśnie dlatego, że te poziomy chyba jakieś najdłuższe, najbardziej wymagające, najfajniejsze, w ogóle to jest najwięcej coś nawymyślane, bo mamy i tę kulę dwuetapową, że najpierw zbieramy klucze, a potem zabijamy przeciwników. I mamy teraz taki poziom, gdzie te platformy, co ja zapamiętałem i tą dużą ilość bomb, gdzie po prostu mi się ten poziom chyba bardzo podobał. Yy, mamy też taki poziom poprzedni, który w sumie niczym się jakoś zbytnio nie wyróżniał, ale, ale był ładny i długi, więc wyróżniał się tym, że był bardzo długi. A pierwszy poziom na wyspie wulkanicznej zaś, no to to jest po prostu taki fajny klimacik, kiedy wchodzi się do tego wulkanu, nie? Bo tam się zaczyna jakby na zewnątrz, tylko niebo jest takie fajne czerwone, no i zmierzasz do środka, wchodzisz coraz głębiej w ten wulkan i tutaj, no jak widzicie, z każdym poziomem jesteśmy w wulkanie coraz, coraz głębiej. A w następnym odcinku, bo w następnym ostatnim poziomie, który będzie w następnym odcinku, powinniśmy już być najgłębiej, w samym sercu wulkanu.
Czy my wciąż zmierzamy do pokrętła, które ma nas potem doprowadzić w odpowiednie miejsce? Czy my się teraz już wracamy? Chyba się już wracamy. To już jest otwarte? I don't know. Yeah, it's, it's open. Okay. So here we are, and I bet we can't go there yet. Myślę, że najpierw musimy iść jednak mimo wszystko do pokrętła, bo to się wydaje oczywiste. No nie, nie możemy nie iść do pokrętła, jak tam już są nutki, tak? Ale przynajmniej tyle dobrze, że już jest ten drogowskaz do nutek, znaczy, że, że jesteśmy niedaleko, że będą one niedługo. Nie chce mi się tu skakać po jakichś platformach specjalnie, żeby kryształki zbierać. Zwłaszcza, że i tak nie będziemy już mieli gry na sto procent, bo tam w poprzednich poziomach raczej to olewałem. Czy nawet nie tyle, że olewałem, nie? Po prostu tego nie robiłem ze względu takiego, że no zanudzałbym was tym. Ja wiem o tym, musiałbym biegać po wszystkich ukrytych lokacjach, których nie ma jakoś dużo, ale wskakiwać na wszystkie platformy, coś tam specjalnie chodzić po te kryształki. A po co? Po co? Tutaj najważniejsze jest, żeby przejść poziom, pokonać tych zwyrodnialców, dotrzeć do bossa i wygrać. Wygrać, zniszczyć to wszystko. Dobra, tutaj jest chyba pokrętło już. Wow, ała. Czemu wy spadacie z nieba? Guys. Cyk, nie macie. Jest jeszcze jeden, prawda? Nie ma jeszcze jednego, dziwne, ale jest ten głupi, kurde, normalnie wielki. Jeszcze jest taki mały. Ej. One były wcześniej też takie małe, te zielone? Bo mi się wydawały większe. Chyba że one po prostu są dużo większe od tych podstawowych zielonych. A, a same w sobie są małe i po prostu się wydają, wydaje się on duży przy tym czarnym, bo może tak być, ale ja nie wiem jak jest. Czemu on zginął sam? What? <gasps> Widzieliście, co się właśnie stało? Ten zielony podskoczył, wypiął się jakby z tym słabym punktem i, i w tym samym czasie podskoczył ten czarny, puścił falę uderzeniową, o taką jak teraz, i go zabił. Swojego. Ja nie wiedziałem, że tak się da. Ta gra ma takie rzeczy w tym, że one wyczuwają tę falę uderzeniową, mają friendly fire'a, ale kozak.
Co tu się podziało? To, to dzięki, wyręczyłeś mnie, kolego. Ale kurde, no nie spodziewałem się, że to takie rzeczy, takie zaawan- zaawansowane działanie gry. Okej, teraz możemy iść po nutki, tylko... Y, I hope y, there is butelka z życiem po drodze, bo jak nie ma, to... Yeah, I'm gonna die. Bo mam tak mało H P, że się chyba nie da bardziej. Chociaż, chociaż, patrz. No i teraz mi nic nie zrobią. Na przykład. Aha, jeszcze muszę chyba klucz zdobyć, żeby się wrócić. W ogóle. Tak? I mogę już iść po nutki. Więc idziemy po nutki. Oj, jak wychodzę z tego pomieszczenia, to mi to znika niestety. Butelka z H P, błagam. Och, jest. Jest butelka z H P. Całe szczęście. Nie, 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 bo platforma to jest do skakania po te. A ja nie mam zamiaru skakać po kryształki teraz. Nie opłaca mi się to. To się za mną zamknie na bank. Nie zamknęło się. Zamknęło się. A, bo ten się zrespił dopiero jak ja tutaj wszedłem. Myślałem, że się już tam zamknie, jak ja byłem między tymi skałami, ale nie, nie, nie. Dobra, ja to powinienem się zająć walką, a nie, bo wyskakują pewnie czerwone. Tak, dokończyłem zdanie zanim y, zacząłem następne. Po prostu powiedziałem, że wyskakują czerwone, widząc już, że wyskakują zielone, ale musiałem dokończyć zdanie. Więc na szczęście nie wyskakują czerwone, ale znowu ta sama sytuacja, jednak wyskakują czerwone, bo on wyrzuca wszystkie, bo jak widzicie niebieskie też są. Dobra, jest nutka. Dobrze. Okej. We got it. So. No znowu mi chyba jednego brakło. No nie jednego, co ty gadasz, więcej tam pominąłeś. No nie, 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 teraz to mi dużo brakuje rzeczywiście. To ja gadam. Wcześniej tam było cztery, czterdzieści pięć, nie? Wcześniej było czterdzieści pięć, a teraz pięćdziesiąt potrzeba. Ja mam czterdzieści cztery i pół, no to trochę słabo. Ale słuchajcie, w następnym odcinku będziemy już walczyć z finałowym bossem i zakończymy tę grę. Także ja wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku na tym kanale i w kolejnym odcinku z tej jakże fantastycznej serii. Na razie i pa pa.